No hej, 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 witajcie w kolejnym odcinku z naszego świąteczno-noworocznego daily. A dzisiaj ocenimy sobie jakiś polski serwer R P, więc bez przedłużania zaczynajmy. Jaki tutaj byśmy sobie dzisiaj wybrali serwer? A może Poznań R P? Zobaczmy, przeczytajmy to sobie. Dołącz do jednego z najbardziej realistycznych serwerów R P w grze Emergency Hamburg. Okej, dość odważnie. Tutaj czeka na ciebie profesjonalna służba, dynamiczne akcje i świetna atmosfera. Kod do sami wiecie czego, no bo Roblox... A to dlatego usunęli te tu webhooki, YouTube i tak dalej, no to już wszystko jasne. No wiecie do czego to jest. Do, do Discorda, dostępne frakcje, policja, straż pożarna, pogotowie ratunkowe, ratunkowe, mechanik i cywile. Co oferujemy? Realistyczne akcje R P, wypadki, to bardzo ważne, bo to sobie sprawdzimy. Pożary, kontrole, codzienne patrole i interwencje, doświadczona administracja i pomoc dla nowych graczy, przyjazna i aktywna społeczność. Do, dołącz już teraz. No dobra, dołączymy sobie. Pytanie, czy będzie full serwer. Okej, udało się wbić za pierwszym razem. Bardzo, bardzo fajnie. O nie, znowu widzę, że to jest tu. Dobra, to trzeba znowu usunąć. I od razu mamy informację o kodzie do, do Discorda. W ogóle jest inny niż tam chyba. Więc też ciekawe, zobaczymy sobie. F H T się zaczyna. Dobra, naj-, najpierw to tutaj sobie wyłączymy. No i teraz sobie zobaczymy, jak to, jak to tutaj jest. Tu jest inny kod, no jest inny kod, więc ciekawe, kiedy to zmienią, ale jak widzicie, jesteśmy na Poznań R P. No dobra, no to co, zaczynajmy więc naszą przygodę na tym serwerze. Mam nadzieję, że będzie to jakiś fajny serwer R P. Co ten typ robi? Czy on chce się serio ścigać? Po prostu skręcę w prawo, bo nie chcę się z nim ścigać. A serio tu jakoś spokojnie. Pytanie, czy jest teraz jakiś event, czy coś? Nikogo dosłownie nie ma w mieście. No jest czterdzieści osób, jak dołączałem, więc nie wiem, ile jest teraz. No ale na pewno wszyscy nie pouciekali przez te dwie minuty. O, tu jest coś, coś się dzieje tu pod Police Station. To tutaj sobie pojedziemy. Może tu coś będzie wiadomo dlaczego, co oni robią. Dobra, nie wiem. No tu też teraz widzę... Tu golfik jakiś stoi na środku drogi w ogóle. Tu Audica se stoi na chodniku. Jakieś drifty dzikie. B M K robi. Ej, no przysięgam, nie wiem gdzie szukać tych ludzi. Co ten golf robi? Jeszcze wjechał w słup. Ja nie wiem gdzie szukać ludzi. A tu se ktoś, jakiś be-, bekon sobie lata. Starszy moderator, aha. To on wysyłał te wiadomości. Czyli jest starszy moderator na serwerze. Kto jeszcze? Ej, no przysięgam, tu nie ma żadnych aut. Co jest? Ja sześć aut może zobaczyłem przez ten, przez ten cały czas. Okej, nie ma adaków. Nie ma adaków, tu jest jakiś policjant, okej. Tu kolejne auto na środku drogi. Policjant se przejechał jakby nigdy nic. Znowu golf. O, golf ruszył.
Okej, widzisz F R P, R D M lub V D M? Pisz do administracji. Okej, czyli mamy jakiś wypadek. A więc to dlatego. Okej, czyli oni tam sobie jakiś wypadeczek odgrywają. Okej, co tu się dzieje z tym policjantem? Robił X D. Stój, dobra, co tu się dzieje? Ja tu muszę, muszę to zobaczyć. O co tu chodzi z tym typem? Przecież ten typo nic nie zrobił. Stój, wysiadaj. G P S trackera mu zamontowali. O, chcę uciekać. O kurde, ja tu muszę pomóc policji w pościgu. Policjant, goń go. Policja go goni, czy co? Halo, policja? Przestali go gonić? Serio? Jak oni go zgubili? G P S trackera mu zamontowali. O, serio? Ja chciałem pomóc policji, ale policja w ogóle go zgubiła. What the hell, on dosłownie do nich zawrócił. No to nie pomogę tak to policji, skoro policja... Skoro policja nie potrafiła go nawet złapać, to już się nie będę nawet fatygować. Okej, oni coś kupują u dealera obydwaj, więc może być ciekawie, to ja tu się pokręcę w tej okolicy, ale muszę przyznać temu serwerowi to, że jest cicho i spokojnie. No tylko, że policja w ogóle nie dogoniła typa, co, co dosłownie wrócił na to samo miejsce, gdzie ona była, ale nie wiem, może uznali, że mają ważniejsze rzeczy do roboty. Okej, mają G P S-a w ogóle w tym Bullhornie, tylko on jak sobie zrespawni auto, to nic im po G P S-ie nie zostanie, ale to w sumie mądre. Zapomniałem, że przyczepiali, przecież nawet mówiłem o tym. Dobra, ja mam już sklerozę, przysięgam. Czyli sobie odpuścili go po prostu na później. Okej, tu kolejny wypadek. Ile tych wypadków tu jest? Tu był jeden, aha, oni chyba stamtąd się tu przenieśli. Ale no to już trzeci wypadek, no ja nie wiem, co tu się dzieje. Ale no tu nie ma aut w ogóle. Poczekajcie, ja policzę ilość osób na serwerze, bo przysięgam, że coś, coś tu nie gra. No było czterdzieści osób, sami widzieliście, jak wchodziłem. A teraz w ogóle jakby nie było żywej duszy na tym serwerze, oprócz tych osób, które się tutaj kręcą. czterdzieści dwie osoby są, słuchajcie, łącznie ze mną. No w sumie beze mnie to dziwne by było, jakby było czterdzieści dwie. Ale czterdzieści dwie osoby, gdzie jest reszta w takim razie? Ja muszę po prostu teraz pojeździć sobie może po mapie, e, zobaczyć, co gdzie się dzieje, bo przysięgam autentycznie, że nie wiem, gdzie są te osoby. Okej, sześć osób może odpaść, bo to medycy i tak dalej. O, właśnie tu mamy medyka jednego, a reszta gdzie, przepraszam, halo? Oni, nie wiem, niewidki sobie jakieś wzięli czy coś? Pojadę zobaczyć, czy tu żadnego bordera nie ma. No i brat spowodował wypadek. Jeszcze się kłóci. Nie no, brat się jeszcze kłóci, że, że, to, je, że to jeszcze moja wina. Co za typo. Brat nie zna przepisów i się jeszcze kłóci. No widzicie, ja miałem drogę z pierwszeństwem, a on miał ustąp pierwszeństwa.
Więc o czym, o czym ty gadasz? Chyba mu się, auto mu się zepsuło, on nie ma kół. Wypadek, dobra. Dobra, jedzie już policja. Znaczy, no słuchajcie, no co mam zrobić? No wypadek, więc nie zostajemy tutaj, czekamy na policję i wyjaśnijmy sobie sprawę. O ile przyjadą, please. Muszę, kurde, w końcu skina zmienić, bo aż mi się nie chce z tym baconowym już chodzić. Coś? Ktoś? Ej, ej, no ucieka! Stój! Policjant, weź go zatrzymaj. Dobra, zaczynamy z policją rozmowę. Dobra, chociaż policjant próbuje dojść do skutku. Brat mi jeszcze pisze, że się gapiłem w telefon, nie. Dobra, chociaż mi może pomogą to auto wytopić. To mandat. O, bardzo dobrze. Dobra, gościu się jeszcze... O, dobra, idealnie, mam klipa. Klip się jednak tutaj przyda w tej sytuacji. Policja zabezpieczyła teren? No, można powiedzieć, że tak. Uuu, jedzie z nimi. Nigdzie nie jadę, yo. Typo się teraz będzie kłócić. Ale raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Nie, to nie jest jakiś admin undercover? Czy coś? Bo on też się... Dobra, pomogła mi, czy tam pomógł, pomogła, ale po skinie to chyba pomogła wydobyć mi autko. Ale ja coś ci mówię, chyba chcę prawnika. Brat nie chce jechać, bo nie ma czasu. Ej, no ciekawa akcja w sumie na tym serwerze. O kurde, snajpera. A to trochę nie za mocno. Nie wiem. Przez przypadek policjanta uderzyłem. No i teraz mam gwiazdkę, no nie. Jeszcze we mnie rzucił, rzucił tą śnieżką. <laughs> Ale jeden raz z tasera. O, dzięki. Dobra, ile? Trzy minuty. O, damn. Typie, jak czas cenny, to pojedź z nami. O, przyjechał starszy moderator. Też w ogóle bacon. Nie wiem czemu. Plaga baconów. Trochę zabezpieczyli teren policjanci. Tu jakiś gołąb się w ogóle dołączył do akcji. Tu się zaczynają rzucać śnieżkami. Ten Kuba się nie chce w ogóle, nie chce współpracować. Więc nieźle, ale na, na plus pomocna policja. Do żółtego B M W, praw, prawko i kupa. Co? Dobrze, jedziecie z nami na komendę. Dlaczego? Ja też? Dobrze, to pojadę. O! O proszę, wsiadł do auta kogoś i zaczął uciekać. No to co? Będzie pościg? Będzie pościg, let's go! Dobra, ja im pomogę w tym pościgu. Ja go odetnę od drugiej. Okej, skręcili w tą stronę. Jakby użyję komórek swoich i pojadę tutaj. Może tutaj gdzieś go zablokuję. Może gdzieś mi się tutaj uda. Nie ma sensu jechać z nimi. Spróbuję go gdzieś od drugiej strony, tylko powoli, grzecznie na fotoradarach, bo nie mam kasy trochę na tym koncie. To po pierwsze, a po drugie, no nie chcę dostać mandatu jeszcze dłuższego wanteda. Dobra, Tu gdzieś jest typo. Gdzie jest typo? Gdzie jest typo? Tu coś, jakieś strzały. O proszę, tutaj się coś dzieje. Tylko tu w ogóle jest jakaś inna akcja. O, admin car, wow, mamy admin cara. Ale to chyba nie ta akcja, o której, o której chciałem wiedzieć. To chyba, to chyba po prostu druga akcja i mają... Chociaż tam chyba to też był Wiktor. No nie wiem, czy ich nie zgubiłem teraz. Najwyraźniej nie wiem, albo Alt F cztery zrobił chłop, czy co. Chociaż zobaczymy, czy auto dalej stoi. Auto stoi, czyli Alt F cztery nie zrobił. No to trzeba typa szukać. Co z tym typem? Co? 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 Przepraszam, co? Podobno jedzie. Mhm. No faktycznie jest dalej na serwerze. Ale chyba się z tym nie przejęli, że go nie ma. A on tu raczej nie wróci. No ale okej. Muszę to powiedzieć, że to jest zbyt spokojny serwer. Kompletnie jest taka cisza w środku miasta. To już więcej się działo poza miastem niż w mieście w środku. Oho, czy to jest ten nasz pan Kuba Mur? Czy jak mu tam? Ale oni tu już w ogóle pojechali, ci policjanci. Czyli zbytnio mają tą akcję w dupie. Dobrze, już nie będziemy tej akcji kontynuować. Po prostu lećmy dalej oceniać ten serwer, bo wiecie już. Chciałem zobaczyć reakcję policji po prostu na, na to, ale tak no zareagowali, ale potem już jak typo im zaczął uciekać, to, to to trochę zlali. Nie, ja nie wiem, gdzie są te osoby, przysięgam. Czy jest jakieś, nie wiem, zebranie gdzieś, a tak to by było dużo aut pod komendą, a nawet pod komendą aut nie ma dużo. Albo nie wiem, gdzie jest to zebranie, bo przysięgam, nie ma kompletnie osób na tym serwerze. Znaczy, nie widać tych osób, no bo jakby osoby są i jest to ich całkiem sporo, ale ich nie widać po prostu. Tu też nikogo nie ma, tutaj też nikogo nie ma. Może w harborze są te osoby, bo ja już naprawdę nie wiem gdzie. Okej, tu mamy jakiś wypadek. O kurna, i tu taki poważny. Dawaj dwa i pół K, mandat. O kurde. Tutaj jakaś gruba akcja, oni tu już od dawna stoją, tu nawet medyk był, ale nie wiem czy, czy w tej sprawie. Grubo się tam dzieje. No przysięgam, tu jest za spokojnie, może w końcu trochę więcej aut widać, ale i tak tu jest za spokojnie. Gdzie są ludzie? Tu chociaż trochę adaków już mamy, ale no szczerze, jak na razie nie ma, nie dzieje się nic złego. Broadcasty dają o Discordzie, o tych różnych banach. Chyba żadnego eventu jak na razie nie ma, ale można uznać to, że jest Realistic R P po prostu. Choć słyszałem, że podobno na polskich serwerach nie ma czegoś takiego jak na amerykańskich, w sensie jest tego zdecydowanie mniej, że, że właśnie meetingi i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy pożar, do którego Okej, i to jest bardzo fajny test. Czy strażacy zabezpieczyli teren? Tam nie, chociaż tam jest zamknięta brama. No i tu teoretycznie stoi auto na wjeździe, więc jest okej. Ciekawe, czy ten policjant będzie, wygląda legit. Nie wiem, czy on to do czatu pisze, czy... Czy o, już jest migaczyk w lewo, będzie kontrola. Dobra, no to ja będę tu jechać do stówy. Jak się stówa skończy, to lecę po prostu ile będzie można tylko. Lewy pas, proszę bardzo. I jedziemy sto na godzinę. Oczywiście nie więcej, żeby nie było. I teraz wrzucamy sobie gazu. Ten policjant w ogóle po dwóch pasach jechał, ale trudno. O kurde, on też daje gaz na dodechy. O, ale tu jest unlimited, możemy sobie jechać ile chcemy. Oj, oj, a little bit of crash. Okej, policjant chyba się zajmie tamtymi, bo oni w ogóle wyścig robili. Więc dobra, chociaż ja mam spokój. A tu dalej, dalej jest sek z bronią. Admin car. O, widzicie? Admin sobie tam latał znowu. I tu jakieś strzelaniny. No okej. O, tu też coś się dzieje. Tutaj. Ogólnie no nie, nie można powiedzieć, że nic się nie dzieje na tym serwerze, co nie? Okej, no zostawili tu pachołki. No a teraz zrobimy wypadeczek po prostu, żeby, żeby już zakończyć to i tak definitywnie sprawdzić, jak ten serwer działa. Przypominam, że w opisie nawet mają o wypadkach. No więc przydałoby się te, tych wypadków faktycznie dotrzymywać. No dobra. Mm, gdzie ja jeszcze nie robiłem wypadku? Dobra, zrobimy może taki klasyczek, że, że wpadamy do rowu po prostu, bo to może będzie najlepsze. Powiemy, że straciliśmy, wiecie, równowagę nad pojazdem, czy, znaczy się kontrolę, jaką równowagę, co ja gadam. Dobra, boom i kaboom. Dobra. No i teraz sobie dzwonimy. Okej, wypa- wypadek, wpadłem do rowu. Wysyłamy i czekamy na policję. Proszę, przyjedźcie, bo ja już będę tak zadowolony z tego serwera, jak przyjadą. Po prostu nie będzie nic dodać, nic ująć po prostu. Ten serwer będzie super. O, poczekajcie. Przyjechał golfik o godzinie dwudziestej drugiej zero dziewięć. Wow. No trochę musiałem czekać, ale jest okej. Bardzo szybko nawet. Dobra, napiszemy tak. Pomocy, zobaczymy. Okej, przyjechała kolejna jednostka. Czy on nie będzie chciał próbować wypchnąć stąd? Co wy robicie? Ja, ja wrzucę ręczny, bo, bo chłop mnie tu szybciej wypcha niż w ogóle odegramy R P. Dobra, zmyślimy trochę, żeby mi mandatu nie wstawili. Tak napiszemy. Zwalimy na kogoś winę, ale nie powiemy, kto to był. Adak jedzie, dobrze, Adak jedzie, ale co mi po Adaku? Okej, no czy przyjadą medycy? Karetka wezwana, dobra. Fajnie odgrywają.
Karetka przyjechała. Dobra, pomocy, krwawie, szybko, chodź tu. Jak tam Adam Kotlecik dwa tysiące piętnaście to odegra. Mam nadzieję, że dwa tysiące piętnaście to nie jest rok urodzenia. Strażaka nie ma. Można spróbować drugie drzwi, ale okej, poczekamy. Okej, co oni chcą zrobić? Czy on... Nie, proszę, nie mówcie, że uciekniecie stąd. Że pojedziecie. Golfik się przeparkował, już myślałem, że ucieka. Tu Adak zaraz będzie mnie brać. Najpierw to mnie chyba musicie uleczyć. Dobra, tak na przemian, bo oni chcą w ogóle priorytet, priorytet mają na aucie. Ona pojedzie z autem jak nic. Tak, o matko, jak odskoczyło mi to auto. Czy ona pojedzie? Pomocy do szpitala, jak ta blondyn mali, blondyna Malina pojedzie gdzieś indziej, to niestety nie, nie ocenię dobrze tego serwera. W sensie chodzi mi o wypadek, co nie? Nie, ja myślę, że jest kumata. Dobra, czy ten medyk ucieka? Nie, dlaczego Adak jedzie? Koniec. Jakby to jest koniec R P. No i to jest koniec dla tego serwera. Jeszcze medyk się tu zablokował, co nie? Ja dziękuję. Policjant, aha, policjant już też ma to w nosie. Dobrze, to ja dziękuję. Ja chcę już kliknąć Alt F cztery. Nie mam więcej pytań. Jeszcze ten się zablokował. Ach. Dobrze, ten serwer nie, nie zalicza najważniejszego testu R P. Przypomnę tylko, tylko przypomnę wam, że co oferujemy? Realistyczne akcje R P. Wypadki, pożary, kontrole. Wypadki. Jeszcze jest pierwszorzędnie wymienione. No i nie potrafią dotrzymać wypadku. Nie mówcie, że medyk jedzie tu do mnie. Dobra, a co to jest za R P, przepraszam? Co to jest za R P? Ja bym się tu już wykrwawił na śmierć. A oni... Nie. Dziękuję. Medyk jeszcze patrzy do bagażnika tego. Proszę bardzo. Dobra, podziękuję jej. No ale co ty... Co ty robisz? Dlaczego... Ehem. No. Dobra, odgrywaj R P, typie. Adam Kotlecik w ogóle warzywo gaming robi. A ona mnie jeszcze nie chce puścić z tego auta. O matko, nie, ale to... Straż w ogóle nie przyjechała, nie wiem, czy była nawet wezwana. Chociaż jak medycy przyjechali, to straż też dostała wiadomość. Adak se wziął moje auto. Medyk mi nie pomógł. Ech, no trudno. No trudno. Mi wyważa drzwi, no. On próbuje jeszcze uratować to R P, ale to nic nie da, sorry typie. Mi wyważa drzwi. Nie no, brawo, inteligencie. Dobra, co dalej zrobisz? Zobaczmy. Kotleciku. Może jakoś wybronisz ten serwer. Wszystko jest w rękach kotlecika teraz. A to wiecie, też zależy na jakie osoby traficie, no. Ale no, przykro mi, no to, to jest niestety randomowe, no.
Nie będę czekać i nie będę się umawiać, aha, no to niech przyjedzie ta i ta i ta osoba. Powtarzam to jakiś dziesiąty raz, że nie mogę się ruszyć, ale nie będę się umawiać z jakimiś osobami, że ta, ta, ta osoba ma przyjechać, bo no oni umieją odgrywać R P, tylko to po prostu wiecie, no wszystko randomowo jest. Nie, dobra, kotlecik, bo zaraz się poddam, przysięgam. Mój mózg się podda pod, do twojego. Rozbiłem wszystkie okna. Gołymi rękoma. Gołymi rękoma. Nie, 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 tu w ogóle nie ma R P, żegnam. Do widzenia. Żegnam, kotlecik, żyj w spokoju, zarabiaj sobie expa, nie przejmuj się w ogóle R P. Gołymi rękoma, tak o, no bo przecież można, co nie? Przecież czemu by nie, no gołymi rękoma rozbijamy szyby, prawda? No tak, welcome to Poland. Dzień dobry państwu. Co, co wy robicie? X D, gościu mnie próbuje jeszcze wrobić. Jazda bez świateł mi wpisał, a potem mi... A nie, dobra, koniec, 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 ja mam dosyć, dziękuję, dziękuję temu serwerowi. Dziękuję, ja już po prostu, yy, ja już po prostu dokończę tą kontrolę i ja dziękuję, bo naprawdę, ja dziękuję, ja dziękuję naprawdę, bo już mi w ogóle komórki szare uciekają z głowy. A ten medyk se tu, aha, bo on se auto zepsuł. No to nieźle. Wiecie co, ja już podsumuję może dzisiejszy odcinek, bo, bo, bo ja już mam dosyć, naprawdę. Policjant mnie zatrzymuje, policjant mnie zatrzymuje, mówi mi, że nie mam włączonych świateł, tymczasem miałem włączone światło od samego początku. Wiecie, ogólnie to jest fajny serwer, no jest tu bardzo spokojnie. Na początku nam się trafiła... Przepraszam, co? Przepraszam, co? Haker. Haker. Dobra, zgłaszam to administracji. Mam to na klipie. Mam to na klipie. Dobra, my w ogóle kontynuujmy. On mi jeszcze ukradnie auto. Nie, nie, nie. Ja widziałem TikToki i dziękuję, że można kraść auta ludziom. Ja dziękuję. Ja dziękuję, typie. Halo, dziękuję. Nie potrzebuję cię. Nie musisz mi kraść auta. Nie no, typ z golfa teraz mnie będzie śledzić. Nie dotykaj mnie, typie. Zostaw mnie. Co ty robisz? Ej, co? Ej, daj mi spokój, człowieku. Gdzie jest policja? Gdzie jest admin? O kurde, no i pojechał. Czyli nawet policja tu się nie zjawiła. Mm. Dobra, mają czas. Ja nie wiem, naprawdę anti-cheat w Emergency Hamburgu to jest jakiś w ogóle kpina i żart. No a tu na naszych oczach idealnie mieliśmy przykład hakera. E, ja ocenię już po prostu ten serwer, no jest spokój, to jest, to trzeba przyznać, jest bardzo spokojnie na tym serwerze. Jest pomocna policja, przynajmniej na początku taka była. E, no raz tam chyba były pachołki zostawione, ale to już takie bez przesady, nie będziemy tego wliczać do oceny. No, wypadek, R P, no to wiecie jak to, jak to wyglądało, więc tu raczej na minus. Zdecydowanie. No a potem kontrola policji, która już sama nie wie co chce. Policja dalej nie przyjechała do zgłoszenia o hakerze. Nie wiem, może już wiedzą w sumie o nim, po prostu i tyle. Więc no gdyby nie to, uwi- no to też zależy na jakie traficie osoby, na jaki traficie czas na serwerze. No ogólnie bardzo fajny i spokojny serwer. Da się tu zrobić R P, bo widziałem, że ludzie robili, no tylko ja jestem pewnie taki po prostu niefartowny. Więc ja oceniam ten serwer na takie siedem, siedem i pół na dziesięć. No i myślę, że to tyle, no. A o w ogóle o hakerach, o antycheacie w Emergency Hamburgu, nie wiem, czy nawet nie stworzę osobnego odcinka, bo, bo to jest za dużo po prostu. Za dużo. Dzięki za oglądanie, widzimy się w sumie to już jutro w ostatnim odcinku w tym roku. No i będzie również jutro live. Dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia, pa pa.